Cześć wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek, jaki chcę nagrać, to jest taki temat i problem, który dotyczy bardzo wielu biegaczy, a dotyczy on niskiego poziomu ferrytyny. Jest to taki wskaźnik, który myślę, że powinien zbadać sobie każdy biegacz i dzisiaj chciałam powiedzieć właśnie, jakie, dlaczego właśnie ten niski poziom ferrytyny często dotyka biegaczy, jakie są przyczyny niskiego poziomu ferrytyny, jakie są objawy i oczywiście najważniejszy punkt, jak można tutaj wspomóc podniesienie poziomu ferrytyny poprzez odpowiednią dietę i suplementację. Także zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego filmiku. Będzie duża dawka wiedzy na temat właśnie, który jest dość powszechny wśród biegaczy, z tego co obserwuję w mojej praktyce gabinetowej. Przygotowałam sobie taki plan, który składa się z ośmiu punktów i właśnie będę chciała iść zgodnie z tym schematem, żeby wszystko było poukładane. I zaczniemy sobie od tego może, co to jest ferrytyna, bo wiele osób może nie wiedzieć, czym jest to badanie, czym jest w ogóle ferrytyna. Ferrytyna jest to wewnątrzkomórkowe białko, którego funkcją jest magazynowanie naszego żelaza w organizmie, czyli ferrytynę wiążemy sobie z żelazem. I tutaj pomiar, pomiar ferrytyny w naszym organizmie, on pozwala oszacować nasze wewnętrzne zapasy żelaza, czyli mamy to żelazo w organizmie, które jest wykorzystywane na potrzeby, a mamy, a są one pozyskiwane z naszych, także z naszych magazynów, które występ, żelazo jest połączone z ferrytyną. Jeżeli badamy sobie poziom ferrytyny, wtedy wiemy, czy nasze zapasy żelaza są ok, czy już na przykład powoli się wyczerpują. Jeżeli mamy taki, mamy takie zjawisko, że ferrytyna jest na niskim poziomie, ale żelazo wciąż jest w normie, może to świadczyć, że już wyczerpują się zapasy naszego żelaza i niebawem może rozwinąć się niestety niedokrwistość, ponieważ czerpiemy cały czas z naszych zapasów żelaza, no a jak wiadomo, nasze, nasze magazyny w końcu mogą się uszczuplić. Dlatego tak ważny jest pomiar, pomiar, jeżeli występują jakieś objawy, które są charakterystyczne dla anemii, bardzo ważne, żeby tutaj zbadać sobie poziom ferrytyny, ponieważ jest to taki sygnał, który świadczy, że już warto włączyć jakieś działanie, aby zapobiec występowaniu właśnie niedoborom żelaza. Jeżeli chodzi o, przy, o objawy, jakie występują, są one bardzo charakterystyczne dla biegaczy i często są bagatelizowane, mogą być na przykład kojarzone, że e, związane to jest na przykład z dużym obciążeniem treningowym bądź innymi zmianami, a tak naprawdę może to świadczyć o tym, że ta ferrytyna jest już nisko. I przede wszystkim do objawów e, niskiego poziomu ferrytyny zalicza się przede wszystkim zmęczenie, bardzo duże zmęczenie, tak jak w anemii, e, osłabienie, e, mogą pojawić się zawroty głowy, pogorszenie wyników sportowych, to takie charakterystyczne dla biegaczy, mogą pojawić się u kobiet szczególnie wypadające włosy, kruche paznokcie, Tutaj jeszcze może się pojawić osłabienie odporności, czyli częstsze infekcje. I takie dość ciekawe, co wczoraj wyczytałam w jednym z badań, również niski poziom ferrytyny może prowadzić do problemów żołądkowo-jelitowych, więc jest to też taki, mm, taki objaw, który jest dość problematyczny wśród biegaczy. I są to główne objawy, które są związane z, z niskim poziomem ferrytyny. No i najczęściej właśnie będąc biegaczem bądź triatlonistą, obserwujemy, że ciężko nam się biega, mamy szybko zadyszkę, gorzej, gorsze są jakości te, jakościowo treningi, nie chce nam się iść na te treningi ze względu na to, że po prostu brakuje nam mocy, koncentracja też jest osłabiona, więc są to takie właśnie główne objawy niskiego poziomu ferrytyny. Na moim kanale jest już filmik na temat niedoboru żelaza i odsyłam go, dodam w opisie, ale tutaj chciałam kilka słów powiedzieć o żelazie, bo jakby żelazo jest głównym składnikiem hemoglobiny i mioglobiny i funkcją żelaza jest transport tlenu. I tutaj chciałam powiedzieć, dlaczego właśnie w przypadku niskiego poziomu ferrytyny występujemy właśnie zadyszkę, zmęczenie, osłabienie, osłabienie, gorsze wyniki sportowe, ponieważ jeżeli nasze mięśnie mocno trenują, one potrzebują odpowiedniej ilości tlenu. Jeżeli my mamy mało, mało żelaza w organizmie, no niestety wtedy ten tlen nie jest tak efektywnie transportowany do naszych mięśni, które go potrzebują. Dlatego bardzo często właśnie jakościowo te treningi wychodzą słabo, ponieważ no, w naszym organizmie, w organizmie biegacza żelazo powinno być na odpowiednim poziomie. I taką ciekawostką jeszcze na koniec a propos żelaza jest to, że yy, żelazo jest także składnikiem enzymów łańcucha oddechowego i przemian metabolicznych, które uczestniczą w prawie stu osiemdziesięciu reakcjach w naszym organizmie. Dlatego chciałam Wam pokazać, że żelazo bierze w tak wielu procesach udział, więc jeżeli mamy bardzo mało tego żelaza w organizmie, no to możecie zobaczyć, w ilu, ile procesów w naszym organizmie wychodzi, zachodzi nieefektywnie. Także to, jeżeli chodzi kilka słów o żelazie. Przejdźmy teraz do tego, dlaczego mamy niskie poziomy ferrytyny. Jeżeli chodzi o niski poziom ferrytyny, tutaj one przyczyny, przyczyny, jest tak, przyczyny są bardzo podobne do niskiego poziomu żelaza, no bo to jest jakby mm, pierwsze mamy niski poziom ferrytyny, później wyczerpujemy zapasy naszego ferrytyny i dochodzi do anemii. Więc dlatego tutaj odbudowa, odbudowa zapasów ferrytyny jest niezwykle ważna, aby zapobiegać występowaniu anemii. Jakie są przyczyny? No przede wszystkim bardzo duża aktywność fizyczna może być przyczyną. Mogą być stany zapalne, które występują w wyniku też na przykład bardzo dużej aktywności fizycznej lub po na przykład bardzo ciężkich zawodach, jeżeli mamy ich bardzo dużo. Na pewno jest źle zbilansowana dieta uboga w żelazo i szczerze mówiąc tutaj mogę Wam powiedzieć, że analizując dzienniczki żywieniowe rzadko zdarza się, że ktoś włącza do diety produkty bogate w żelazo w odpowiedniej ilości, szczególnie kobiety, ponieważ mamy zwiększone zapotrzebowanie, a biegaczki to zapotrzebowanie mają jeszcze większe. Inną przyczyną jest redukcyjna dieta niedoborowa, bardzo taka niskoenergetyczna, która nie dostarcza odpowiedniej ilości żelaza. I co tutaj jeszcze mamy? Źle zbilansowane diety wegetariańskie, obfite miesiączki u dziewczyn oraz przyczyną może być też po prostu hemoliza wywołana uszkodzeniami mechanicznymi, czyli uderzeniem stopem o podłoże, czyli także tutaj czynnik, czynnik treningowy. Oprócz, jeżeli są to takie właśnie czynniki, są to takie główne przyczyny niskiego poziomu ferrytyny, jeżeli za-, przeanalizujemy swoją dietę i zobaczymy, że rzeczywiście w naszej diecie brakuje tego żelaza, tutaj warto wprowadzić właśnie jako pierwszą zmianę. Ale jeżeli po analizie, wprowadzeniu zmian, jeżeli chodzi o treningi, o regenerację, o dietę, o suplementację, e, zobaczymy, że po jakimś czasie, na przykład po trzech miesiącach ten poziom ferrytyny nadal jest niski. Tutaj warto rozważyć inne objawy, inne przyczyny, które mogły spowodować niski poziom żelaza. Między innymi przyczyną inną niskiego poziomu żelaza jest, złe, jest zespół złego wchłaniania. Mogą być problemy żołądkowe, na przykład Helicobacter pylori czy wrzody żołądka. Mogą być jakieś choroby zapalne jelit, chociaż myślę, że tutaj już osoba byłaby świadoma tego, że mogą występować jakieś problemy, czyli na przykład choroba Leśniowskiego Crohna, mogą, może być też przyczyną celiakia, mogą być pasożyty, co, co też warto zbadać. I tak z, mm, z doświadczenia wiem, że bardzo często właśnie Helicobacter pylori i pasożyty są przyczyną taką y, inną niż czynniki żywieniowe. Oprócz tego jeszcze tutaj przyczyną e, właśnie niskiego poziomu ferrytyny e, może być e, na przykład różnego rodzaju infekcje. Jeżeli wiemy już, jakie są objawy niskiego poziomu ferrytyny, przyczyny, przejdźmy teraz do badań. Ja tutaj zalecam, żeby każdy biegacz przynajmniej dwa razy w roku wykonywał takie podstawowe badania, w tym włączając w to również ferrytynę i żelazo. I myślę, że tutaj wynik poniżej trzydziestu pięciu się mówi, ferrytyny może świadczyć o tym, że tutaj już występuje lekki niedobór, że to już predysponuje do niskiego poziomu żelaza w organizmie, dlatego dążymy, żeby u kobiet te normy są naprawdę szerokie, jeżeli chodzi o ferrytynę. Często w badaniach laboratoryjnych jest to między dziesięć a sto, a sto pięćdziesiąt dwieście. No i wynik dziesięć no, świadczy już o bardzo niskim poziomie ferrytyny i na pewno już pojawią się objawy. Dlatego tutaj tak funkcjonalne normy mówią, żeby kobiety powinny dążyć, aby uzyskać ferrytynę na poziomie pięćdziesiąt sześćdziesiąt, mężczyźni siedemdziesiąt i to jest już taka optymalna, przy której będzie się dobrze trenować i nie będą występowały objawy i to też zabezpiecza nas przed niedoborami żelaza. Więc to jeżeli chodzi o badania, które warto wykonać profilaktycznie, myślę, że przed sezonem startowym i można też po. Ja ogólnie polecam często badać sobie mm, robić badania kontrolne, aby przeciwdziałać występowaniu jakichś problemów. Bo tutaj już niski poziom ferrytyny może być takim mm, wskaźnikiem, że już warto zainteresować się dietą. No i przejdźmy do ostatniego czynnika, czyli do mm, zmian, y, jakie warto wprowadzić, aby zadbać o odpowiedni poziom ferrytyny. Ja tutaj nie chcę Wam mówić o całej diecie, czyli to powiem w punktach, ponieważ odsyłam Was do filmiku, z, jeżeli chodzi o dietę w niedoborach żelaza, bo one są bardzo podobne, ale przede wszystkim powinniśmy zadbać o to, aby posiłki były skomponowane z takich nieprzetworzonych produktów. Musimy włączyć do diety produkty bogate w żelazo i mamy żelazo hemowe, czyli to żelazo, które występuje w produktach mięsnych, i mamy żelazo niehemowe w produktach roślinnych. No i faktem jest to, że, że żelazo hemowe, czyli to zwierzęce, się lepiej wchłania i na przykład taka wątróbka czy polędwica wołowa będzie super źródłem żelaza, które się świetnie przy, y, przyswoi do naszego organizmu, a niestety na przykład soczewica czy ciecierzyca są fajnym, jako rośliny strączkowe są świetnym źródłem żelaza, ale to wchłanianie może być gorsze. Ale nie jest to gorszy produkt, bo tutaj chciałam powiedzieć, że produkty bogate w żelazo niehemowe, czyli roślinne, one może być fajnie jakby wykorzystane przez nasz, przez nas, przez nasz organizm, jeżeli zastosujemy kilka zasad. Przede wszystkim łącząc, włączając do diety produkty bogate w żelazo niehemowe, łączymy je z produktami bogatymi w witaminę C, czyli tutaj głównie w owoce, warzywa, czyli każdy posiłek wzbogacamy o warzywa, więc to będzie taka, ta witamina C pozwoli świetnie wchłonąć się temu żelazo, żela, tym produktom, które zawierają żelazo niehemowe. Przede, też produkty takie jak rośliny strączkowe można mielić, moczyć, gotować, to także zmniejsza zawartość kwasu fitynowego. Wybieramy chleb na zakwasie, oczywiście nie w okolicy okołotreningowej, ale na pozostałe posiłki, ponieważ fermentacja w wyniku produkcji właśnie zakwasu, chleba na zakwasie powoduje zmniejszenie zawartości kwasu fitynowego. Co tu jeszcze? Unikamy picia kawy i herbaty do posiłku, to jest bardzo ważne, ponieważ kawa i herbata zawierają polifenole, które zaburzają wchłanianie żelaza niehemowego. No i jeżeli chodzi o produkty, które warto włączyć, to na pewno jest wątróbka, polędwica wołowa, jajka, tutaj sprawdzą się także inne rodzaje mięsa, chociaż one mają mniej dobrej jakości. Pasztet też może być fajnym, fajnym produktem bogatym w żelazo. Rośliny strączkowe, czyli soczewica, ciecierzyca, tofu jest świetnym źródłem, komosa ryżowa, kasze, kasza gryczana, kasza jaglana jest tutaj królową, zielone warzywa liściaste, wszelkie przyprawy typu tymianek, oregano także będą fajnym dodatkiem. I do tego jeszcze co tutaj pestki, nasiona i orzechy, szczególnie orzechy pistacje i orzechy nerkowca.
Jeżeli chodzi jeszcze o takie wskazówki, na pewno tutaj polecałabym włączenie do diety zakwasu z buraka. Jest to taki, myślę, że must have każdego, każdej osoby, która chce zadbać o gospodarkę żelaza. Pita na czczo przed posiłkami fajnie wpływa na kwasowość żołądka, ma działanie prebiotyczne, dlatego też wpływa na odpowiedni stan naszych, naszej mikrobioty jelitowej. Dodatkowo też dostarcza witaminy i składniki odżywcze, także tutaj zakwas buraka, on w, w, sprawia, że te produkty, że te żelazo pochodzenia roślinnego, ono lepiej się przyswaja do naszego organizmu. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o zakwas buraka pity dwa miesiące na czczo, robi świetną robotę. Oprócz tego warto włączyć także kiszonki, które są źródłem kwasów w organizmie, które też wpływają na e, zwiększone wchłanianie, mm, zwiększone wchłanianie żelaza niehemowego. I na koniec jeszcze chciałam powiedzieć o połączeniu żelaza hemowego i niehemowego. I tutaj właśnie wykazano, że połączenie w jednym posiłku tych dwóch jakby produktów będących źródłem zarówno żelaza roślinnego i zwierzęcego wpływa na to, że się ono od dwóch do trzech razy lepiej wchłania. Czyli na przykład jeżeli przygotowujemy sobie wątróbkę, fajnie dodać jakąś kaszę, na przykład gryczaną, ponieważ ta wątróbka, te żelazo hemowe zwiększy wchłanianie żelaza niehemowego. Do tego dodamy jeszcze kapustę kiszoną czy jakieś świeże warzywo i mamy super zbilansowany posiłek bogaty w żelazo, świetnie się ono wchłonie. I na sam koniec jeszcze suplementacja. Tutaj suplementację rozważamy indywidualnie, ale jest kilka takich produktów, o których mogę wspomnieć. Oczywiście nie wszystkie włączamy, tutaj najlepiej to skonsultować z lekarzem bądź dietetykiem. I takim produktem, który warto sobie rozważyć, jest laktoferyna, która zwiększa wchłanianie żelaza. Mogą być probiotyki, szczególnie szczep Lactobacillus plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V, który występuje w suplemencie Sanprobi I B S, który także wykazano, że on zwiększa wchłanianie żelaza o nawet pięćdziesiąt procent. Dodatkowo można włączyć maślan sodu jako taki substrat, który jest takim składnikiem, dla, składnikiem odżywczym dla naszych komórek jelit. Dodatkowo wpływa na regenerację błony śluzowej, więc jeżeli chcemy zadbać, jeżeli mamy jakiś problem jelitowy, tutaj maślan sodu świetnie się sprawdzi jako taki dodatek. Oczywiście witamina D i kwasy omega trzy jako taka podstawowa suplementacja. No i tutaj jeżeli chodzi o suplementację żelazem, czyli doustna suplementacja żelazem, to po konsultacji z lekarzem, ponieważ nie zaleca się stosować na własną rękę suplementacji żelazem ze względu na problemy żołądkowo-jelitowe. Dodatkowo u osób, które nie mają problemów z niskim poziomem żelaza, ta suplementacja może okazać się nieskuteczna. Także to tyle, jeżeli chodzi o niski poziom żelaza. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego tematu, to dajcie znać w komentarzach, tam chętnie odpowiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!